Beskidus to zwinna i elastyczna organizacja z ponad trzydziestoletnią tradycją na rynku w branży transportowej i motoryzacyjnej. Zapewniamy kompleksową i najwyższą jakość usług w zakresie transport międzynarodowy na terenie Europy, serwis samochodów ciężarowych i osobowych Beskidus Alltrax, Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów, B P Stacja Paliw. Dzięki integracji usług, doświadczeniu i znajomości branży możemy szybko i sprawnie reagować na potrzeby rynku oraz naszego klienta. Beskidus to nie tylko zaplecze techniczne i serwisowe dla własnej floty, ale również autoryzowany serwis marki Alltrax. Świadczymy usługi napraw pojazdów ciężarowych, w tym powypadkowych, oraz serwis samochodów osobowych. Nasi klienci otrzymują fachowe doradztwo, sprawną naprawę i najwyższej jakości obsługę techniczną. Dla komfortu klientów uruchomiona została również możliwość umawiania wizyt online. Świadczymy również usługi Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów, między innymi badania okresowe, dodatkowe lub po kolizjach. U nas sprawnie umówisz i wykonasz przegląd swojego pojazdu. Pracujemy na najnowocześniejszych systemach diagnostycznych. Badania wykonywane są przez kompetentnych i doświadczonych diagnostów. Beskidus. Wszystko dla Twojego pojazdu w jednym miejscu. Kompleksowo, sprawnie, z potwierdzeniem jakości. Poznaj nas bliżej na w w w kropka beskidus kropka e u.